Dzieje apostolski rozdział 14. Fikonium również weszli do synagogi żydowskiej i mówili tak, że uwierzyła wielka liczba Żydów i Greków, lecz Żydzi, którzy nie uwierzyli, podburzyli i rozjączyli serca pogan przeciwko braciom. I byli tam przez długi czas, odważnie mówiąc w Panu, który dawał świadectwo słowu swojej łaski, sprawiając, że przez ich ręce dokonywały się znaki i cuda. I mieszkańcy miasta podzielili się. Jedni byli z Żydami, a drudzy z apostołami. Kiedy jednak wszczął się rozruch, zarówno wśród pogan, jak i Żydów, wraz z przełożonymi chcieli ich znieważyć i ukamienować. Dowiedzieli się o tym i uciekli do miast Likaonii, do Listry i Derbe oraz w ich okolice i tam głosili Ewangelię. A w listrze był pewien człowiek o bezwładnych nogach, chromy już w łonie swojej matki i nigdy nie chodził. Słuchał on. Przemawiającego Pawła, który przyglądając mu się uważnie i widząc, że ma wiarę, aby zostać uzdrowionym, powiedział donośnym głosem, wstań prosto na nogach, a on zerwał się i zaczął chodzić. A ludzie widząc, co uczynił Paweł, zaczęli wołać po likaońsku, bogowie przybrali postać ludzi i stąpili do nas. I nazwali Barnabę Jowiszem, a Pawła Merkurym, ponieważ on był głównym mówcą. Wtedy kapłan ze świątyni Jowisza, która była przed miastem, przyprowadził do wrót woły i wieńce i razem z ludem chciał złożyć ofiarę. Gdy usłyszeli o tym apostołowie Barnaba i Paweł, rozdarli swoje szaty i wpadli między tłum, wołając: Ludzie, co robicie? My też jesteśmy ludźmi, podlegamy tym samym doznaniom, co wy. Głosimy wam, abyście się odwrócili od tych marności do Boga Żywego, który stworzył niebo, ziemię, morze i wszystko, co się w nich znajduje. Za czasów minionych pozwalał on, aby wszystkie narody chodziły własnymi drogami. Nie przestawał jednak dawać osobie sobie świadectwa, czyniąc dobrze, syłam nam nieba deszcz i urodzajne lata karmił nas i napełnił radością nasze serca. Tymi słowami ledwie powstrzymali lud od złożenia im ofiary. Tymczasem w Antiochii i ikonium nadeszli Żydzi, którzy, namówiwszy lud, ukamienowali Pawła i wywlekli go za miasto, myśląc, że umarł. Lecz gdy otoczyli go uczniowie, Podniósł się i wrócił do miasta, a nazajutrz udał się z Barnabą do Derbe. Kiedy głosili Ewangelię temu miastu i pozyskali wielu uczniów, wrócili do Listry i Konium i do Antiochii. Umacniając duszę uczniów i zachęcając do trwania w wierze, mówili, że przez wiele utrapień musimy wejść do Królestwa Bożego. A gdy w każdym kościele ustanowili starszych, modląc się i poszcząc, powierzyli ich panu, w którego uwierzyli. Potem przeszli przez Pizydję i przybyli do Pamfii. I opowiedziawszy słowo Boże w Pergę, zeszli do Attalii. Stamtąd popłynęli do Antiochii, gdzie przedtem zostali poruczeni łasce Boga do dzieła, które wykonali. A gdy tam przyszli i zebrali kościół, Opowiedzieli, co Bóg przez nich uczynił i jak otworzył poganom drzwi wiary, i mieszkali tam dość długo, z uczniami.